Jednak te monstery dają boosta.
No nie mówiłem, jak się Robercie rozpalił.
No. Oświecone newsy.
Metalu. Witajcie, brudasy.
Zacisze metalu, newsy z Zacisza o waszych ulubionych zespołach i może takich też, o których nie lubicie.
Dzisiaj nie ma takiego chyba, jeżeli chodzi o mnie.
<laughs> Którego ty nie lubisz, ale kto wie, no są różne gusta i guściki, są różne gusta i guściki, na przykład ci, którzy nie lubią Cradle of Filth i chyba wychodzi na to, że gitarzysta i klawiszowiec też już nie lubią Cradle of Filth, bo się rozstali z tym zespołem.
Zwykle się pojawiają. Ja jestem pewien, że tylko jedna z tych osób nie lubi tego zespołu, a druga z uwagi na to, że są związani, to musiała z nie lubić.
Mhm. No właśnie tak ciekawe, że akurat niedawno wzięli ślub i teraz odeszli z zespołu. Najpierw klawiszowiec Zoe Federoff opuściła w trakcie trasy po Ameryce Południowej nagle zespół i kilka dni później gitarzysta i mąż Ashok Smerda, on jest Czechem z pochodzenia. No, najpierw on powiedział, że on opuści zespół po trasie, ale oni go potem wyrzucili, no i się zrobiła sytuacja bardzo nieprzyjemna. Opublikowali oświadczenie, z którego wynika, że już od kilku tygodni planowali odejście. No i tam napisali, że management jest nieszczery, manipuluje i próbuje podbierać nasze pieniądze. Gdy wskazałem próbę kradzieży naszych pieniędzy z zaliczki za Screaming of the Valkyries, nazwali mnie rakiem i ścierwem, grozili ze zwolnieniem. No i zarzucają też wokaliście Daniemu Filthowi, że na to nie reaguje, a nawet stworzy atmosferę zagrożenia i nadużyć i ciągle wykorzystuje nas za bardzo niskie stawki, domagając się pełnej dyspozycyjności dla Cradle. Nie stać nas na utrzymanie, a nie możemy koncertować z innymi zespołami, żeby dorobić. No pewnie kupili nowe mieszkanie, remont, prawda, trzeba wykończyć, no to jednak są jakieś koszty.
Miejcie litość, o remoncie mnie wspominaj. <laughs> Z uwagi na to nie ma za często newsów, ale jeżeli chodzi też o to, to ja myślę, że też wiesz, ciekawi mnie, na ile to jest taka odklejka muzyczna, że za to się nie da wyżyć. Czy to jest tak, że nie da się wyżyć na super wysokim poziomie, czy jednak na takim normalnym lub średnim?
No oni gdzieś tam opublikowali, że chyba zarabiają miesięcznie $2000, no to
Nie jest to zbyt wygórowana stawka.
no niestety, tym bardziej, że no jednak
Tym bardziej na taki wielgachny zespół. Chyba że mają dodatkowo, bo też to, no właśnie, pytanie jak to jest, czy to $2000 jest po prostu miesięcznie kropka, czy plus, to inna w ogóle sprawa, ale nie, czy jest jeszcze, nie wiem, dodatek za dane koncerty, dodatki na przykład procent z merchu,
czy to jest brutto, czy netto? To też podejrzewam, nie, tym bardziej, że opublikowali skan kontraktu, jaki im podsunięto i ostrzegli następców, przeczytajcie najpierw kontrakt.
ze Spotify'a.
No ale to nie jest pierwsza historia, kiedy jakiś muzyk nie jest zadowolony z tego, co podpisał, nie? Było już, że w Slipknot, w Ghost była sytuacja, że pozywali Tobiasa za to, że nie byli za szczęśliwi z tego.
A, podpisać to.
Także patrzcie, co podpisujecie, wszystko, co jest drobnym druczkiem, też sprawdźcie.
I
Bądźcie tutaj jak Gene Simmons.
nie bądźcie skąpi, <laughs> chociaż Gene Simmons twierdzi, że on jest skąpy i to jest dla niego zaleta. W wywiadzie dla The Honeydew. W ogóle my już o Gene wspominamy nie po raz pierwszy. Mówiliśmy o jego różnych ciekawych pomysłach na biznes, kiedy to jemu na przykład płacą za to, że pracują u niego. Bo to jest, czemu nie? A tutaj w wywiadzie dla The Honeydew Gene Simmons powiedział: gdy ktoś mówi, że jestem skąpy, odpowiada mu: dziękuję, jestem mądry. Najlepszą zemstą na ludziach, którzy cię tak obgadują, jest sprawienie, żeby dla ciebie pracowali. To jest najlepsza zemsta. Pracuj ciężej niż twój sąsiad, gromadź fortunę. Dostatnie życie jest najlepszą zemstą. Moje finanse są tak zabezpieczone, że starczy na kolejne 2-3 pokolenia. Trzeba dywersyfikować, dlatego inwestuję w krypto, w nieruchomości, akcje i tak dalej. Także przynajmniej Gene sam siebie potrafi zabezpieczyć, a czy
To czy jest to mądre? Jest to mądre. Czy jest to potrzebne? No w zależności jakim jest człowiekiem. No, najgorsze jest to, że w praktyce ci, którzy często, no, nie wiem, Sknerus McKwacz, czy wiesz, opowieść wigilijna, że nieraz ludzie, którzy mają aż nadto pieniędzy, nie umieją się nawet cieszyć tym, że w praktyce ja zawsze uważam, że pieniądze to oczywiście jest ułatwienie, żeby niektóre rzeczy fajne robić, ale to nie jest rzecz, która oczywiście nie mówimy, że jak ktoś ma bardzo mało pieniędzy, no to wiadomo, że to utrudnia życie, ale jeżeli ktoś zarabia tam na, załóżmy, średniej krajowej, może trochę poniżej, to i tak jest w stanie po prostu cieszyć się tym życiem. Po prostu wydawać na coś, na coś zbierać. No, są takie rzeczy, no, które po prostu powodują, że te zbieranie na przykład, te dążenie do jakiegoś celu jest fajne. W momencie, kiedy tak naprawdę zbierasz fortunę na to, żeby starczyło na drugie i trzecie pokolenie, to już to tak troszeczkę, nie wiem, czy się mija z celem, oczywiście nie, bo to wiesz, rodzina, ale zarazem <laughs> nie wiem, czy to na tyle po prostu dobre.
ja bym poszedł na takie warsztaty do Gene Simmonsa, jak dywersyfikować swoje zarobki. Myślę, że to byłaby ciekawa. Pewnie musiałbym bardzo dużo zapłacić i pewnie jakbym zapłacił, to bym powiedział, a to w ten sposób się zarabia. No tak, to już wiem. I wtedy bym założył własne warsztaty.
Znaczy ja uważam, że ogółem jesteś bardzo dobry, jeżeli o to chodzi, bo jak się poznaliśmy przecież, no to płaciłeś mi monsterkami za nagrywki w radiu, a teraz
No, a teraz Gene'em, prawda, tutaj, no zdrowie.
<laughs> Simmonsem. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy masz tak, że na przykład śpiewasz jakiś tekst, a się nie zastanawiasz w ogóle, co on oznacza, nie? Jakiś twój ulubiony tekst.
Zawsze, bo mam sytuację, że w moim zespole i po polsku, i po angielsku śpiewam, a jestem noga z angielskiego.
Zawsze.
Ja zapamiętuję wyrazy, ale ja <laughs> często potem sobie patrzę, bo wiadomo, tłumaczę mniej więcej na polski, a na angielski to samo, ale to nieraz się troszeczkę tam różni, trzeba to inaczej ująć w słowa i Po prostu wiesz, nieraz muszę sobie przypominać, co ja tam śpiewam, a tym bardziej jak śpiewam jako zagraniczną gwiazdę, po prostu to jest po prostu... Nie znam tekstów Metalliki, Bona Joviego, ja z angielskiego jestem noga, moim zdaniem chodzi o emocje i o muzykę, nie chce mi się tego zmieniać.
No jeden z największych przebojów rockowych lat 90. Wonderwall zespołu Oasis. Nawet nie wiem, czy fani się często w ogóle zastanawiają, co to jest to Wonderwall, ta cudowna ściana, o której niby śpiewa Liam Gallagher, a napisał to Noel Gallagher. No i Noel Gallagher wyjaśnił w wywiadzie dla Pop Talk, że jest taki film z lat 60. zatytułowany Wonderwall i opowiada o gościu, który mieszka w bloku i w mieszkaniu za ścianą zawsze gra egzotyczna muzyka. W ścianie jest dziura. Za ścianą mieszka piękna młoda dziewczyna i on ją podgląda przez tę dziurę. Nazywa ją cudowną ścianą. Pierwotnie ta piosenka miała tytuł Wishing Stone, bo poznałem wtedy dziewczynę, która wcisnęła mi pewnego wieczoru kamień do ręki i powiedziała: to jest kamień życzeń, spełni twoje marzenia. Ale tytuł Wishing Stone mi nie pasował. W domu miałem plakat Wonderwall i gdy pewnego dnia nuciłem piosenkę, spojrzałem na plakat i pomyślałem, to jest to. A więc się wyjaśniło, co to jest to tajemnicze Wonderwall. Myślę, że to o wiele bardziej pasuje niż Wishing Stone do tego. Właśnie to jest często tak, że do tekstu piosenki pasuje jakieś słowo brzmieniem, a nie znaczeniem.
Mhm.
Nie wiem, czy masz takie wrażenie, że kiedyś jak widziałem film o The Beatles, jak oni pracowali nad płytą Let It Be, jest tam taka scena, że George Harrison podchodzi do Johna Lennona i mówi: słuchaj, mam tutaj piosenkę, ale no nie wiem, jakie słowo użyć, a Lennon mu mówi: sobie śpiewaj tą piosenkę cały czas i po prostu odpowiednie słowo ci nagle wskoczy do głowy w odpowiednim momencie, nie?
No tak, nieraz teksty są dopiero... Nieraz coś napiszesz, albo dopiero później kapujesz się, jaki tekst ma głębię tak naprawdę, że można dopisać filozofię pod swoją głupotę. A co do Beatlesów był też...
To się nazywa dorabianie filozofii do strony gaci. <laughs>
Też fajne. Ale co do Beatlesów był też film Yesterday, w którym właśnie było fajne nawiązanie do Eda Sheerana, kiedy wiesz, nagrywał tam postać, świat, w którym nie ma Beatlesów, jedna osoba zna ich utwory, więc je nagrywa. No i wiesz, i chce tam Hey Jude, a Ed Sheeran, nie no stary no, Hey dude. <laughs> I właśnie chodzi o to brzmienie.
Tak. Tak.
<laughs> Że no jak pasuje, to pasuje, no. Kim jest ten Jude, kurde?
No właśnie. A co znaczy Pearl Jam? Nie wiem, czy się fani zastanawiali nad tym, co znaczy Pearl Jam. Zastanawiała się Zoe Kravitz. Zoe Kravitz to jest aktorka, to jest też córka Lenny'ego Kravitza, która w wywiadzie dla Rolling Stone wysunęła dosyć ciekawą tezę, że dla niej Pearl Jam, czyli perłowy dżem, dla tych, co nie znają angielskiego, oznacza spermę. I stwierdziła, że jest to bardzo poetyckie określenie. Co prawda prowadzący tam przywoływał inną teorię, że ponoć babcia Ediego Veddera tworzyła jakiś halucynogenny dżem i ona miała na imię Pearl Jam, Pearl i to był ten dżem babci Pearl. Natomiast Zoe nie była przekonana. Właśnie dla niej było stwierdzenie, że no nie, to musi być sperma.
To jak oddział zamknięty miał piosenkę Andzia. <laughs> I też mówili, że to koleżanka. No to właśnie.
A chodziło o Gandzie.
I pytanie jest takie, czy Pearl Jam to chodzi o spermę, czy o dżem? No, trzeba było spróbować.
No kiedyś Eddie powiedział w pewnym wywiadzie dla Rolling Stone'a z 2006 roku, że faktycznie tą historię o babci przytaczał, ale to jest kompletna bujda. Natomiast nazwę zasugerował Jeff Ament, który początkowo chciał, żeby zespół się nazywał po prostu Pearl, ale muzycy się udali na koncert Neila Younga i byli pod wrażeniem jego jamów, kiedy jamował na scenie i dodali człon jam i tak powstał Pearl Jam. Więc każdy może sobie mieć własną historię, która według niego jest ta bardziej do niego przemawiająca. Ja myślę, że to, jaką kto historię sobie wybiera, bardziej świadczy o nim. Więc jeżeli Zoe Kravitz stwierdzi, że to jest sperma, no to dla niej pewnie to będzie sperma.
Albo w drugą stronę. Zespół po prostu pod wpływem tego, że nie miał fajnej nazwy, nazwał swój zespół Sperma. I teraz głupio, bo się muszę do tego po latach przyznać, <laughs> bo że ty słuchaj, no, nie mieliśmy pomysłu na zespół, ktoś rzucił głupi pomysł, na pierwszy koncert zagraliśmy, jakoś zażarło. <laughs>
No słuchaj, były historie, przecież na przykład zespół Foo Fighters, oni też nazwali się tak dla jaj, w sensie Dave Grohl tam wysyłał jakieś demówki, nie wiedział, co napisać, wpisał Foo Fighters i potem przyznawał, że żałuje, że ta nazwa, że on wolałby, żeby się inaczej ten zespół nazywał, nie? Ale już się przyjęła Foo Fighters, nie?
No właśnie.
Nazwa Judas Priest z kolei troszkę takie pochodzenie biblijne, chociaż tutaj przez Boba Dylana, nawiązanie do piosenki Boba Dylana, no ale Bob Dylan dużo biblijnych miał w swoich tekstach nawiązań. To jest inna historia tutaj, natomiast często jest tak, że jakaś płyta po latach okazuje się, że wszyscy ją lubią, mimo że na początku jej nikt nie lubił, nie? I tak było z Judas Priest, którzy kiedy wydali płytę Turbo, to wielu osobom się nie podobała. Rob Halford dla Planet Rock powiedział, że no kiedy ta płyta wyszła, wszyscy chcieli ją wywalić do kosza. No co to jest? To nie jest metal. Tak na nią reagowali. No a dzisiaj niektórzy mówią, no klasyczny album Judas Priest, nie?
No i widzisz, no czas zmienia wszystko.
Czas zmienia wszystko i to też pokazuje, jak się zmienia postrzeganie muzyki, jak ludzie dzisiaj inaczej odbierają muzykę. Też ten sam Rob Halford w wywiadzie dla UCR powiedział, że on chce teraz nagrać płytę jazzową, bo jest taki jazzowy wokalista Tony Bennett, już nieżyjący, którego jest wielkim fanem. No i Rob Halford stwierdził, że kiedyś śpiewał pod prysznicem jego piosenki i zaczął się zastanawiać, czy chciałby nagrać taką płytę. I mówi, w końcu stwierdziłem, Jestem starym człowiekiem, mogę robić co chcę, uwielbiam Tony'ego Bennetta. Zasmuciła mnie jego śmierć, chętnie bym więc coś takiego zrobił. I powiedział też, że kiedy na przykład taki pomysł by wysunął w latach 80. czy 90., to by mu wszyscy i management, i wytwórnia mówili, no nie, przecież nie możesz tego zrobić, bo ty jesteś metalowcem, ty śpiewasz, grasz metal, więc no co to, nie możesz śpiewać jazzu. No ale dzisiaj przecież to nie jest nic nadzwyczajnego. Mark Tremonti nagrał piosenki Franka Sinatry i były świetne.
Też w tym przypadku tak, ale te czasy inaczej się w ogóle... Kiedyś to były właśnie true fani, którzy by go po prostu za to mogli zjeść. To samo Metallica czy Megadeth, jak wypuszczali bardziej, załóżmy, rockowo-metalowe utwory zamiast thrash metalowych, to też spotykali się z jednak trochę rozdzieleniem fanów, tylko że oni już właśnie udawało im się przez to prześliznąć, przejść. A no teraz jest sytuacja, w której nikogo nie zdziwi, że metalowy artysta nagle by, nie wiem, nagrał utwór reggae i myślę, że i przy tym ludzie by, jeżeli by go dobrze nagrał i by miał to fajny numer, fajny przekaz, myślę, że nie miałoby to żadnego problemu. Co najwyżej trochę starszych fanów by się zawiodło, ale myślę, że młoda publiczność nie miałaby problemów.
Wspomnieni dzisiaj Cradle of Filth i Ed Sheeran nagrali ponoć piosenkę, tylko że jeszcze jej nie wydali.
No, myślę, że mogło wyjść na tyle słabo, że <laughs> może właśnie, wiesz, miał jakiś fajny pomysł na tekst. Ed Sheeran mówił, że nie, no słuchaj, tutaj to zmieńmy, tutaj to zmieńmy, tutaj fajnie brzmi to słowo, ale to słowo nic nie znaczy. Dawaj to.
Albo po prostu uznali, że jest tak rewelacyjna, że ludzie jeszcze nie są gotowi, żeby ją usłyszeć.
Tak samo jak ludzie,
Że muszą dojrzeć do tego emocjonalnie.
nie wiem, czy już są gotowi, ale chyba już są gotowi, żeby usłyszeć ostatnią płytę Megadeth.
A czy zespół Megadeth ogłosił, że nagrywa, w zasadzie już skończył nagrywać swój ostatni album i przechodzi na emeryturę. Nie wiem, czy to będzie tak jak ze Slayerem, że zagrają pożegnalną trasę, a potem sobie wrócą.
Też ja myślę, że ogółem Dave Mustaine zrozumiał, że okej, jestem w po prostu topce fajnych, mocnych zespołów, ale żeby mieć to miano, już są lekko legendami, ale żeby mieć to miano najwyższego, kurde, to trzeba zniknąć na 5 lat, a potem powrócić właśnie jak...
Jak Jezus.
<laughs> Nie wiem, czy Jezusowi wystarczyło kilka dni, ale teraz inaczej czas płynie.
Tara! <laughs> Tak, inaczej liczymy czas. Dave Mustaine w liście do fanów wyjawił przyczynę takiej decyzji. Wielu muzyków dotarło do kresu swojej kariery, czy to intencjonalnie, czy nie. Większość nie mogła odejść na własnych zasadach, a ja jestem teraz na takim etapie życia. Zdobyłem na całym świecie miliony fanów i najtrudniej jest się z nimi teraz pożegnać. Jeśli jest idealny czas na wydanie nowej płyty, to właśnie teraz. Jeśli jest idealny czas na światową trasę, to jest to teraz. To także idealny moment, by przekazać wam, że jest to nasz ostatni album studyjny. Nie bądźcie źli, nie bądźcie smutni, cieszcie się i świętujcie z nami przez kolejne kilka lat.
Zrobiliśmy coś wspaniałego, co zapewne już się więcej nie powtórzy. Stworzyliśmy muzyczny styl, zaczęliśmy rewolucję, zmieniliśmy świat gitary i zmieniliśmy świat w ogóle. Zespoły, w których grałem, odcisnęły swój wpływ na całym świecie. Ja się tylko zastanawiam, bo ostatnie płyty Megadeth były naprawdę dobre i The Sick, The Dying and the Dead i wcześniej Dystopia. Mieli serię super płyt po serii płyt, które uważam za słabsze, czyli tam od World Needs a Hero do United Abominations.
Choć tam też się pojawiały fajne utwory.
No ale to jednak nie był ten poziom.
Ale to nie była cała płyta, która by była naprawdę na fajnym poziomie.
Natomiast ostatnie dwie, trzy płyty to naprawdę trzymały dobry poziom. No i tak się zastanawiam, czy nie będzie tak, że jeżeli ta nowa płyta się okaże równie dobra, to czy po paru latach nie stwierdzono, kurczę, jak tam tak dobrze idzie, to dlaczego przestawać?
A może staje się to uniwersum, w które nikt nie wierzy, że nagle wydadzą po prostu drugie Black Metaliki, zespół po prostu najlepsza płyta na świecie, a Mustaine powie: ja już powiedziałem swoje, odchodzę.
Nie, i wtedy Mustaine zobaczy, że jest numerem 1, a nie numerem 2 i to Metallica będzie numerem 2 i stwierdzi, nie, no to w takim razie gramy trasy, bierzemy Metallicę jako support.
Albo kończy z Megadeth, żeby dołączyć do Metalliki i wyjebią Kirka Hammetta.
Wróci do Metalliki. Tak.
<laughs> Jaka to by była piękna akcja.
Jeżeli będzie taki news, to na pewno od nas go usłyszycie jako pierwsi.
Hammett, bój się. <laughs> Tak samo jak bać się powinni artyści grający w Mayhem, a przynajmniej patrząc na historię tego zespołu.
No, o historii tego zespołu rozmawialiśmy i pewnie jeszcze będziemy rozmawiali. Zespół niedawno świętował w Polsce 40-lecie, znaczy gra trasę w ramach 40-lecia. No i Mayhem, wiadomo, zespół, który ukształtował black metal, a szczególnie płyta De Mysteriis Dom Sathanas. No to jest właśnie taka i wielka, jedna z tych wielkich płyt black metalu, tak jak właśnie Master of Puppets czy płyty Megadeth czy Slayera są uznawane za takie, które ukształtowały thrash metal. Tak, De Mysteriis Dom Sathanas jest płytą, o której na pewno, którą na pewno trzeba znać, jeżeli ktoś słucha mroczniejszego, czarniejszego metalu. No ale to jest też płyta, która powstawała w bardzo trudnym okresie dla zespołu Mayhem. Powstawała przez kilka lat tak naprawdę i ten zespół, no,
Który to jest ciężki okres? Ten okres, w którym wokalista strzelił sobie w głowę z uwagi na to, że znęcał się nad nim gitarzysta, czy ten moment, w którym basista sesyjny zajebał gitarzystę, który się znęcał nad wokalistą?
to jest trudny moment, który trwał parę lat, o czym mówi Necro Butcher w wywiadzie dla Teraz Rocka. Kiedy w 1991 roku wróciliśmy z trasy po Europie, pracowaliśmy nad tą płytą, która była już prawie gotowa. Jak słuchać na Live in Leipzig, graliśmy tam już 4 piosenki z tej płyty, a gotowe były jeszcze 2 utwory. Mieliśmy więc już 6 utworów, które trafiły potem na płytę. Pell, czyli Dead, doznał epizodu depresji i popełnił samobójstwo w 1991 roku.
Po jego śmierci ja doznałem depresji, byłem w żałobie, potrzebowałem trochę czasu na ukojenie bólu. Oystein nie chciał czekać, znalazł więc młodego chłopaka z Bergen, żeby zagrał na basie, czyli Varga Vikernesa.
Butchera.
A 2 lata później ten koleś z Bergen go zabił. 2 tygodnie po jego pogrzebie spotkałem Hellhammera i postanowiliśmy, że musimy kontynuować. Ja poświęciłem na ten projekt całą moją młodość. Nie brałem nawet pod uwagę tego, że możemy przerwać. Na pewien czas odsunąłem się od zespołu, ale pozostali byli w studiu, nagrywając album. No i tak, i to trwało w sumie od tego 91 do 94, kiedy zespół wydał płytę, ale wrócił tak naprawdę jeszcze parę lat później, bo przez parę lat grali próby, wydali potem Wolf Slayer Abyss. No ale może to też jest element tej legendy Mayhem, zespołu, który był, no nie wiadomo właśnie, czy on był, czy go nie było. Taki mityczny trochę.
No, zespół na pewno po przejściach. Ja oczywiście tutaj się śmiałem ze względu na to, że na historię tutaj ten, bo historia jest straszliwa i to w ogóle nie ma o czym mówić. To są no, śmierci dwóch, moim zdaniem, naprawdę wybitnych muzyków. Nawet samobójstwo jest śmierć. I no, potoczyła się tak ta historia, ale myślę, że też gdyby ta historia się nie potoczyła w ten sposób, inaczej by black metal teraz wyglądał. Inaczej by to wszystko po prostu poszło. Nie już, że można powiedzieć, zaczęli kierować tym stylem muzycznym na, moim zdaniem, po prostu cały świat, to jeszcze no, na koniec dali mu takiego boosta przez to wszystko, że po prostu teraz black metal nie jest muzyką niepopularną. Nie jest undergroundowa, nie jest jakaś ten, no, zespoły takie jak nasz polski Behemoth na przykład, to są zespoły grające nie dla 100, 200 osób, tylko kurde na 100 tysięcy, no.
No, sam Mayhem, który na wspomnianej płycie Live in Leipzig tam z 90 roku grał dla, nie wiem, może 100 osób w jakimś klubie, teraz grał dla kilku tysięcy na letniej scenie Progresji.
Który teraz progresji był.
A mimo, że to jest zespół, który tak naprawdę nigdy nie szedł na żadne kompromisy, o czym zresztą jak obejrzycie nasze poprzednie newsy, tam cytowaliśmy też Necrobutchera, który mówił, że nagrywali płyty, które były na przekór temu, co było w black metalu popularne.
Co fani chcieli.
Co fani chcieli? On powiedział, że go to nie interesuje, my nagrywamy to, co my chcemy nagrywać.
Nie, to jest akurat bardzo fajny zespół, który no niestety już nie ma tych flagowych swoich muzyków, poza Necrobutcherem, ale nie no, jednak zespół zasłużony, który jeszcze nie udało mi się być na koncercie, kiedy grali na tej letniej scenie Progresji, już miałem inne plany. Mam nadzieję, że jeszcze się uda. Może na jakimś fajnym festiwalu.
Zawsze warto mieć jakieś marzenie do spełnienia.
Wy też miejcie marzenia, które będziecie spełniać. Na przykład, jeżeli waszym marzeniem jest zasubskrybować Zacisze Metalu, to subskrybujcie, oglądajcie nas na TikToku, na Instagramie.
Smutne marzenia macie.
Słuchaj, każdy ma marzenia na swoją miarę, tak? <laughs> Miłujcie się, nie bądźcie jak niektórzy muzycy, którzy wyrzucają swoich członków zespołu albo odchodzą pokłóceni.
Albo się zabijają, albo zabijają innych członków muzyków. Chyba że akurat zabijacie basistę, to wtedy luz.
Takie dzisiaj tematy były bardzo miłe. Do następnego razu oglądajcie Zacisze Metalu. Pozdrawiamy Was, miłujcie się, cześć.
Siema.